Cześć, z tej strony Darek Ciborowski, bodymedica.pl, a dzisiaj moim gościem jest
Karol Filiński.
Z Karolem mamy okazję współpracować już od dłuższego czasu. Ja się zajmuję fizjoterapią, osteopatią, Karol zajmuje się treningiem personalnym. Chcieliśmy dzisiaj porozmawiać o kilku bardzo ważnych kwestiach w kontekście prawidłowego ćwiczenia. Jednakże zanim sobie powiemy, gdzie jest ta granica między fizjoterapeutą a trenerem personalnym, kiedy pacjent powinien pójść na salę, a kiedy powinien trafić na kozetkę, musimy sobie wyjaśnić pierwszą kwestię. Karol, bardzo często ludzie pytają o trening medyczny. Ja wiem, że tutaj często wymiennie jest stosowana nazwa trening medyczny, trening personalny, trening przygotowania motorycznego. I chciałbym Ciebie spytać o zdanie, czym dla Ciebie jest taki trening medyczny? Czy to jest jakaś nazwa tylko dodatkowa, czy rzeczywiście różni się czymś ten trening od takiego zwykłego treningu, jaki prowadzisz na sali?
Przede wszystkim trener medyczny, trener personalny powinien umieć zobaczyć słabe ogniwa, powinien umieć ocenić łańcuch biokinematyczny, powinien znać ćwiczenia w otwartym łańcuchu, w zamkniętym łańcuchu i powinien umieć dostrzec te szczegóły, te niuanse ruchu, które później odpowiadają i rzutują na cały układ, które powodują różnego rodzaju przeciążenia, no i które nie pozwalają nam się w 100% rozwinąć. Czyli krótko mówiąc, taki trener powinien optymalizować zarówno ruch, jak i oczywiście sfery, które znajdują się poza salą treningową, jak sen, woda i innego rodzaju te rzeczy.
Oczywiście.
Też myślę, że taka optymalizacja, takie oko trenera też bardzo mocno skorelowane jest z jego doświadczeniem, czyli w momencie, gdy pracujemy już te naście lat, pracując jeden na jeden, naprawdę dużo widzimy i potrafimy te przypadki analizować. I tutaj, krótko mówiąc, szukamy dziury w całym, szukamy, czasami są to rzeczy bardzo małe, czasami są to rzeczy, które już są widoczne na pierwszy rzut oka. I krótko mówiąc, naszym zadaniem jest jak najszybsze
Powrót do sprawności.
powrót do sprawności, powrót do sportu, czy też rozpoczęcie z treningu, bo mamy też osoby, które nigdy nic nie robiły i tam też szukamy słabych ogniw.
Tak jest. Chcą zacząć dopiero. Tak. No ja zdecydowanie chciałbym tutaj powiedzieć, że dla mnie różnicy nie ma. Tak jak z punktu widzenia fizjoterapii wszystko jest ruchem i niezależnie od tego, czy nazwiemy to treningiem medycznym, czy jakimś innym rodzajem, chodzi o to, żeby dobrać odpowiednie ćwiczenia i odpowiednie obciążenie pacjentowi ćwiczącemu na tym odpowiednim etapie. Czyli my inaczej będziemy tego pacjenta obciążać, jeżeli on będzie po operacji, inaczej jak będzie w pełni sprawny, tylko będzie chciał się poprawić w jakimś sporcie. Więc nie rozróżniałbym szczególnie tutaj treningu medycznego od innych form ruchu. Skupiłbym się właśnie na tym, co powiedziałeś, na odpowiednim doborze trenera, który umie właściwie dobrać obciążenia na odpowiednim etapie, na którym jest nasza osoba ćwicząca.
Bardzo ważny jest też Wasz feedback, czyli to, jak się czujecie następnego dnia, jak czujecie się po treningu, bądź też jak czujecie się w całym tym procesie, w którym pracujecie z trenerem, żeby to na bieżąco oceniać. Każdy trener powinien Was pytać, jak się czuliście. Zadaje Wam jakąś pracę i jedną z ocen, jedną z ewaluacji jego pracy jest właśnie Wasze samopoczucie, to jak się rozwijacie i to jak dany bodziec zadziałał. No i szukamy najmniejszego działającego bodźca, rozwijamy się, tak więc trening nie powinien powodować jakichś znacznych bóli, obciążeń. Tak teraz bardzo mocno to oczywiście spłycając, także analiza tego, co już zrobiliście i czy idziecie w dobrą stronę.
Tak jest. Tak jest. Zachęcam też zawsze do zrobienia takiej diagnostyki fizjoterapeutycznej przed decyzją o trenerze, dlatego że szczególnie po jakichś kontuzjach, po operacjach, dlatego że bardzo często taka diagnostyka pozwoli określić ten moment rozpoczęcia większych obciążeń, wejścia bezpiecznie na salę ćwiczeń. Także taka współpraca fizjoterapeuta, trener ma jak najbardziej sens.
Jest moim zdaniem czasami też niezbędna, słuchajcie.
Tak.
Czasami trener potrafi błądzić, czasami potrafi się rozwinąć jakiś stan zapalny, czasami ten układ nerwowy, układ nerwowo-mięśniowy nie jest gotowy na spotkanie z trenerem, można by tak powiedzieć. Czasami też mamy przypadki takie naprawdę poważne, jak rwa kulszowa, jak elementy układu nerwowego.
Więc pacjent musi być cały czas pod jakąś kontrolą
Dokładnie i pamiętajcie, że no, trener powinien też mieć tą świadomość, że bierze w 100% odpowiedzialność za tą osobę i każde ćwiczenie.
fizjoterapeuty, osteopaty.
Wiadomo, że chcemy jak najbardziej rozwinąć tą osobę, jak najbardziej progresować i chcielibyśmy to zrobić jak najszybciej. Moim zdaniem też wchodzi w grę bezpieczeństwo, czyli my każde ćwiczenie musimy bardzo mocno oceniać pod kątem bezpieczeństwa, a taka pomoc, ocena fizjoterapeutyczna jest tutaj kluczowa.
To jest takie zielone światło pewnie do pewnych ćwiczeń.
Dokładnie. Czasem pojawia się ból w kolanie, czasem myślimy, że jest to przeciążenie, trener pracuje, pracuje, a być może już wcześniej wytworzył się stan zapalny, być może już wcześniej mamy jakąś torbiel, coś, o czym nie wiemy i tak naprawdę tutaj fizjoterapeuta, a jeszcze fizjoterapeuta z aparatem USG Umiejącym to <laughs> analizować
Praktycznie informację pacjent ma od razu, nie? Nie czeka tydzień, dwa, praktycznie momentalnie wszystko wie.
jest tutaj świetną sprawą i te dwie sfery się bardzo, bardzo uzupełniają.
Super. Więc przejdźmy teraz do jednych z najczęściej spotykanych dolegliwości, które występują w stawach, w narządzie ruchu pacjentów, którzy ćwiczą. Ja spotykam bardzo często problem bólowy przy środkowej stronie kolana. Tak? A więc od środka kolana pojawia się ból. Osoba sobie ćwiczy, robi przysiady, często biega i ten ból się gdzieś tam utrzymuje. Utrzymuje się po wysiłku, w czasie wysiłku, czasem nie da się nawet zrobić pełnego przysiadu, bo jest ból, a czasem dopiero po dłuższym bieganiu ten ból się pojawia. Teraz, jeżeli pacjent trafi do fizjoterapeuty, to moim zadaniem jest zrobić pełną diagnostykę, a więc ocenić po pierwsze, czy doszło do urazu więzadła, czy łąkotki na przykład. Muszę ocenić, czy są jakieś stany zapalne, bo może jest to dolegliwość na podłożu zapalnym, która trwa już dość długo u tego pacjenta. Muszę ocenić generalnie funkcję tej nogi, a więc czy jest koślawość, czy szpotawość, czy były wcześniejsze urazy, operacje, które mogły na przykład doprowadzić do jakichś wzrostów, które tam będą występować. Przede wszystkim muszę ocenić, czy nie jest to problem neurologiczny, a więc wykluczyć te poważne wszystkie schorzenia i ocenić wtedy, czy ja mam coś do rozluźniania, czy mogę takiego pacjenta położyć na kozetce, czy od razu ten pacjent potrzebuje dużo ruchu. Bo jeżeli to jest pacjent, który jest tak słaby, że ma problem z wejściem po schodach, to na pewno będziemy takiego pacjenta chcieli wzmacniać. Ale jeżeli jest to bardzo aktywna osoba, która dopiero niedawno poczuła, że pojawi się jakieś przeciążenie, może u takiej osoby trzeba ją zacząć rozluźniać, a potem dopiero szukać po rozluźnieniu jakichś słabszych elementów łańcucha mięśniowego. I teraz pytanie do trenera. Jeżeli masz osobę ćwiczącą, która czuje ten ból po przyśrodkowej stronie kolana, jakie najczęściej zauważasz błędy w ćwiczeniach, czy braki u takich, czy deficyty u takich osób, że ten ból występuje i cały czas trwa?
To jeszcze tylko tak słowem wstępu. Mamy już skutek, jakim jest ból kolana i teraz fizjoterapeuta postara nam się załagodzić ten ból w pierwszej kolejności, w drugiej kolejności postara się wprowadzić działania, które skupią się na przyczynie tego bólu, a następnie ja muszę dalej tą przyczynę tak jakby ściągać. Naszym zadaniem jest przede wszystkim skuteczność, czyli nie chcemy, żeby ten ból, nawet gdy w momencie, gdy on zniknie, nie chcemy, żeby on już więcej powrócił. I dzięki temu pracujemy na sali. Musimy pracować czy to z własną masą ciała, czy to z obciążeniem zewnętrznym.
I tutaj w kontekście akurat tego schorzenia bardzo ważny będzie trening stopy, bardzo ważne będzie umiejętne ustawienie tej stopy.
Dlaczego stopa?
Stabilność, od niej będzie zaczynać się cały łańcuch biokinematyczny i to on da nam już poprawne ustawienie tego kolana. Czyli to jest trochę dziwne, że boli nas kolano, będziemy trenować stopę i biodro, będziemy działać, tak jak wspomniałem wcześniej, na przyczynie.
Czy mówimy o kontroli tej stopy, czyli na przykład dodajemy ćwiczenia na jednej nodze, tak, i tu dociążamy, odciążamy, szukamy po prostu tej stabilizacji.
Oczywiście. Wzmacniamy tą stabilizację i dzięki temu jeszcze nie wprowadzamy obciążenia zewnętrznego. Możemy leciutko już zadziałać na samym początku ćwiczeniami bez nadmiernego obciążania stawów.
To jest ważne.
Następnie odpowiednio pracujemy na biodrze, czyli staramy się też odpowiednio to przodo pochylenie, tyło pochylenie. Staramy się też zweryfikować, jak do tej pory wyglądał trening i jak wyglądały do tej pory te ćwiczenia.
No przede wszystkim chyba cała mobilność biodra, nie? Bo jak ktoś ma na przykład rotację, wyprost tego biodra, tak?
Oczywiście.
Czyli cały czas siedzimy, jesteśmy w pozycji zgięciowej, nie wykonujemy żadnej rotacji maksymalnej do wewnątrz, na zewnątrz, do wyprostu, no to usztywnia nam się torebka stawowa, co będzie znowu przez cały łańcuch powodować zaburzenia kolana. Ja tutaj z punktu fizjoterapii mogę dodać, że kolano, jak nie ma urazu, to jest bardzo często ofiarą właśnie tego, co się dzieje w stopie albo w biodrze. Także jeżeli nie było urazu, nikt tak nie kopnął nas w to kolano na meczu piłki nożnej, nie upadłem, nie poślizgnąłem się i nie uderzyłem w to kolano, to bardzo często właśnie kolano będzie ofiarą zaburzeń tego łańcucha.
Dokładnie tak. I teraz część ćwiczeń jest prosta, część ćwiczeń jest bezpieczna i z reguły my musimy być skuteczni i te ćwiczenia lądują jako ćwiczenia domowe. Te ćwiczenia osoba systematycznie wykonuje. Dzięki temu prowadzi troszeczkę taką autoterapię sama na sobie
No, proste ćwiczenia rozciągające można robić regularnie w domu.
i już zaczyna działać. I teraz rolą trenera jest umiejętność nauki tej techniki ćwiczeń wzmacniających, bo tam jest najwięcej problemów i tam możemy wrócić do przeciążeń, z którymi tak naprawdę przyszliśmy, bo jeżeli weźmiemy pierwsze, lepsze ćwiczenie z obciążeniem zewnętrznym, które będziemy chcieli, aby nasze kolano pracowało lepiej, no to tak naprawdę jedno zapadnięcie stopy, gdzieś nieodpowiednia mobilność bioder będzie powodować, że będę dalej Ćwiczenie, które powinno mi pomagać, ćwiczenie będzie dalej obciążać i dalej powodować ból po wewnętrznej stronie.
Dokładnie. I to jest tutaj bardzo wartościowa wskazówka, dlaczego warto do takiego trenera pójść nawet na jedno, dwa spotkania, bo czasem bardzo proste ćwiczenia możemy robić z błędem, powielać go i utrwalać sobie problem przeciążenia tej wewnętrznej strony kolana. Będziemy pogłębiać to uszkodzenie łąkotki, ból się będzie utrzymywał, pomimo że my uważamy, że ćwiczenie robimy poprawnie. Ale to spojrzenie z zewnątrz dużo zmienia.
Czasami ta granica jest bardzo mocna, wykonujemy prosty zakrok do tyłu, pytamy osobę o informację zwrotną, czujesz kolano, czuję. Ok, a skup się na stopie i minimalnie przesuń kolano na zewnątrz. Zapracuj mocniej biodrem. Oczywiście jedna wskazówka, ale od razu podałem trzy. Czujesz kolano? Nie, nie czuję. Czujesz pracujące mięśnie z tyłu?
Już się obciążyło przez aktywację innych grup, prawda, mięśniowych, innych stop.
Tak, czuję. Dokładnie. To są takie szczegóły i ja to zawsze porównuję troszeczkę z kursem na prawo jazdy. No, nikt nie wsiadł w samochód i nie pojechał, bo tu jest kierunkowskaz, tu mamy <laughs> spryskiwacze słynne, które działają.
Po kolei.
I tak samo jest troszeczkę z pracą na sali i z pracą z naszym organizmem, że my powinniśmy otrzymać instrukcję obsługi zarówno w kontekście ćwiczeń rozciągających, mobilizujących, które wykonuję w domu, jak i otrzymuję ten kurs prawa jazdy, czyli kurs instrukcji mojego organizmu, które ogniwa są słabe, które mięśnie muszę wzmocnić, dlaczego te bóle powracają, dlaczego jeżeli będę robił te ćwiczenia, to te bóle nie powrócą. I taki kurs każdy może sobie sprawić.
Drugim częstym przypadkiem bólowym, z którym spotykamy się razem z Karolem, jest ból pleców. I bardzo często, właściwie tutaj, tak, i bardzo często ten ból pleców występuje pomimo, że ćwiczymy. Tak, czyli można znaleźć bardzo dużo wskazówek w internecie, gdzie bolą Cię plecy, ćwicz, wykonuj te ćwiczenia, a one ciągle nas bolą. Tak? No i teraz czasem trzeba się głębiej zastanowić, sięgnąć w historię pacjenta, żeby się zastanowić dlaczego, co tam jest w tych plecach takiego, że nie pozwala ten ból puścić, pomimo że wprowadziłem jakieś ćwiczenie. Moim zadaniem jako fizjoterapeuty jest jeszcze wyszukanie innych różnego rodzaju dysfunkcji, przeciwwskazań do pracy. Oczywiście tu może być masa różnych przeciwwskazań i poważnych, i mniej poważnych do pracy. Moim zadaniem jest je znaleźć i usunąć, jeśli występują. Najczęstszym taką przyczyną, którą ja muszę różnicować, jest problem dyskopatii rwy kulszowej, rwy udowej. Ponieważ zupełnie inaczej będziemy pracować z pacjentem, który ma rwę, a zupełnie inaczej będziemy pracować z pacjentem, który ma po prostu przeciążone mięśnie. Tak? Będzie inny dobór ćwiczeń, będzie inaczej dobierany odpoczynek, więc różnią się ci dwaj pacjenci w prowadzeniu. I teraz, jeżeli zrobiłem taką diagnostykę i uznaliśmy, że jest to problem mięśniowy i rozluźniliśmy już pracą manualną, te napięte mięśnie, możemy z takim pacjentem wprowadzać ruch bezpiecznie, tak? I teraz po kolei wprowadzamy ten ruch. A więc pytanie do Ciebie, jak wprowadzać ten ruch i co jest takim największym ogranicznikiem u pacjentów z punktu widzenia mięśni, co działa albo co nie działa, że ten ból pleców się właśnie u takich pacjentów utrzymuje.
Przede wszystkim pewnie spotkaliście się z takimi zdaniami, że rozciągałem się całe życie, jestem całe życie spięty, albo od samego początku nigdy nie mogłem dotknąć palcami podłogi.
Tak jest.
Już
I że to jest dziedziczne najlepiej jeszcze.
w szkole byłem sztywny. Ja się rozciągam, ale na drugi dzień się czuję podobnie albo jeszcze bardziej spięty. I teraz dla nas najważniejsze jest to, żeby rozpracować wszystkie stawy, mobilne biodra, zająć się przodopochyleniem miednicy, zająć się tyłopochyleniem miednicy, zająć się tym, żeby wyprost biodra był generowany z pośladków, a nie z prostowników. Ale jeszcze zanim się rozpędzę i powiem o tych dalszych etapach, mamy ten początek, tak? Przychodzi do nas osoba, która odczuwa ból w dolnym odcinku kręgosłupa i bardzo fajnie, że trener już wie, że jest to sprawa mięśniowa, że jest to typowo kwestia mięśniowa.
Kwestia mięśniowa, tak. Że nie ma przeciwwskazań, że można bezpiecznie pracować.
Dokładnie. No i zaczynamy. Zaczynamy od ćwiczeń rozciągających, ale tutaj idziemy bardziej w stretching dynamiczny, czyli staramy się, żeby ta osoba innymi mięśniami, na przykład mam tu na myśli napinając przód uda, rozciągała tył uda, napinając pośladek, rozciągała przód uda. I to jest oczywiście do wytłumaczenia i każda osoba troszeczkę w minimalnie innych pozycjach będzie to czuła.
Tak, to tak jest. I tutaj chciałem nawiązać, bo pamiętajmy, że jak bolą plecy tutaj, to mięśnie nie znajdują się tylko tu, ale po stronie brzusznej też mamy duże grupy mięśniowe, które mogą być spięte, generując przeciążenia i zaburzając mobilność kręgosłupa. Więc szukamy nie tylko od strony tylnej, ale też od przedniej i czasem, czy bardzo często jest tak, że ból pleców będzie u dwóch różnych osób, będzie w tym samym miejscu, ale kompletnie inne grupy będą napięte. Nie? Zresztą ostatnio mieliśmy taki przypadek, gdzie trafiła do nas para i ból pleców w tym samym miejscu, przy czym chłopak mocno napięta cała grupa tylna, u dziewczyny odwrotnie, mocno napięta cała grupa przednia, więc samą lokalizacją bólu się nie sugerujemy, jeżeli szukamy właśnie zaburzeń napięć.
Oczywiście. Oczywiście. I też często spotykam się z takim twierdzeniem: Karol, kiedy będą te ćwiczenia na kręgosłup?
My pracujemy tutaj przez pół treningu, rozciągamy tył uda, rozciągamy łydki, pracujemy nad rotacją zewnętrzną w stawie biodrowym, pracujemy na całych taśmach, rozciągamy je. Jest połowa treningu, kiedy będą stricte ćwiczenia na kręgosłup. Otóż ich nie będzie, opracowujemy wszystko dookoła, rozluźniamy, a później wprowadzamy odpowiedni ruch, ponieważ to, dlaczego nasz stretching do tej pory nie działał, dlatego że po prostu po rozciąganiu nie używaliśmy go. Czyli to nic, że ja rozciągnąłem ten mój tył uda, jeżeli mój układ nerwowy tego nie zapamiętał, czy jeżeli mój układ nerwowo-mięśniowy, mój organizm dalej nie wie, po co to jest. I teraz kwestia, żeby szybko przenieść to z pozycji leżącej, w której się rozciągałem, na ruch. I czy to właśnie poprzez ten stretching dynamiczny, stretching aktywny, czy też po prostu przenieść to do pozycji stojącej i żeby to odwzorować. Czyli jeżeli napinałem pośladki, które rozluźniały mi pewną strukturę, no tak teraz w pozycji stojącej szukam tego ruchu hip hinge, który jest tutaj kluczowy, i ten ruch pochylenia w naturalnych krzywiznach kręgosłupa. Słuchajcie, to co nas właśnie tutaj blokuje, to ten obszar. Miednica jest tak spięta, że ruchy, inaczej, zapomnieliśmy o tym, że nasza miednica się rusza i część, połowę, czy też 90% ruchów nadrabia za nas odcinek lędźwiowy, odcinek piersiowy i odcinek szyjny. No,
Co dojdzie do przeciążeń.
kiedyś do tego przeciążenia musi dojść. I teraz dzielimy to na trzy rzeczy. Porozciągaliśmy tkanki, wprowadziliśmy ruch przodopochylenia, czyli zobaczcie, że jeżeli ta miednica będzie się kręcić do przodu, będzie wracać poprzez napięcie silnych mięśni nóg, to automatycznie kręgosłup będzie stabilniejszy. I trzecim, oczywiście to idzie również w parze z mięśniami głębokimi brzucha, nad którymi równocześnie pracujemy, a trzecim elementem jest dodatek jakiegoś obciążenia zewnętrznego. Niekoniecznie musi
Tak, bo na razie mówiliśmy tylko o jeszcze ćwiczeniach bez obciążeń, nie?
być to jakiś duży, duży, duży ciężar.
Tak. Więc absolutnie nie zaczynamy od ćwiczeń z obciążeniem, jeżeli mamy do czynienia z zaburzeniami mobilności, jakiejś kontroli tułowia. Cóż,
I staramy się jak najszybciej te trzy rzeczy wprowadzić. Rozciąganie, poprawny ruch i minimalne wzmocnienie, minimalna ta praca z jakimś obciążeniem własnego ciała, czy też z jakimś małym obciążeniem zewnętrznym, ale chodzi nam o odpowiedź układu mięśniowo-nerwowego, żeby on to nowe zakresy ruchu zapamiętał i żeby ten nasz organizm wiedział, aha, to po to to było, to mam się tak schylać, dzięki temu nie będzie boleć.
Także zachęcam bardzo serdecznie do korzystania z takiej współpracy właśnie fizjoterapeuta-trener, żeby dobrać te ćwiczenia na odpowiednim etapie, na którym jesteście.